Przepraszam was, zapomniałem o wywiadzie pomeczowym, no to zrobimy sobie jako oddzielny film. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Na tym nie koniec, tak powiedzmy. Nie mamy w tej chwili konkurencji. Także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, łapkę w górę, komentarze, zostawiać, bo filmem trzymajcie się, pa. Po prostu to dalej oddzielnie. Zapomniałem o tym, że to jest wywiad jeszcze pomeczowy.